Sprawy kryminalne często wiąże tajemnica, niedopowiedzenia i ukryte ślady. Jednak to, co spędza sen z powiek nie tylko bliskim, ale i funkcjonariuszom, to zaginięcia. Gdy do nich dochodzi, człowiek po prostu przepada bez wieści, nie zostawiając żadnego śladu. W takim momencie w pierwszej kolejności podejrzewa się, że rodzina pod płachtą niewiedzy próbuje zatuszować zbrodnię. Gdy to się nie potwierdza, kolejną prawdopodobną hipotezą według śledczych staje się dobrowolne porzucenie bliskich, ale ten scenariusz zwykle bojkotuje rodzina. Niektóre z takich spraw nigdy nie znajdują swojego rozwiązania, chociaż nierzadko wiele osób poświęca im swoje życie. O takiej sprawie opowiem Ci właśnie dziś, gdzie chociaż śladów jest niewiele, to nie oznacza to, że nie ma ono swojego rozwiązania. Rafał Dąbkowski przychodzi na świat trzeciego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Katowicach. Jest synem Jolanty i Waldemara. Rodzina ta niczym nie wyróżnia się na tle innych. Prowadzą zwykłe, spokojne życie. Są pracowici, mają rodzinny biznes, jakim jest myjnia samochodowa. Rafał wyrasta na wysokiego i dobrze zbudowanego mężczyznę. Jako nastolatek uczy się w technikum samochodowym w Chorzowie. Nauka jest dla niego ważna. Uczy się bardzo dobrze, a co więcej, mimo młodego wieku, to bardzo poukładany nastolatek. Jest miły i sympatyczny, ma sporo kolegów, a od pewnego czasu także jest szczęśliwie zakochany. Rafał ma bardzo dobry kontakt ze swoimi rodzicami, często z nimi rozmawia i zwierza się ze swoich rozterek. Jola i Waldemar chcą zapewnić synowi jak najlepsze warunki, jednak nie chcą go wychować na rozpieszczonego chłopaka. Starają się pokazać Rafałowi, że w życiu można wiele osiągnąć, ale tylko dzięki uczciwej i ciężkiej pracy. I wygląda na to, że im się to udaje, ponieważ syn wyrasta na pracowitego chłopaka, który szanuje pieniądze i wie, że nie spadają one z nieba. Od dawna też z uwagi na to, że rodzice mają własną firmę, w wolnych chwilach pomaga im w pracy, aby dorobić sobie na własne wydatki. Gdy Rafał kończy osiemnaście lat, dostaje od rodziców niebagatelny prezent, bo jest to pierwszy w jego życiu samochód. Rafał jest przeszczęśliwy, bo to ważny moment w życiu chyba każdego chłopaka. Wie jednak, że na jego utrzymanie musi zarobić sam, więc praca w myjni wpisuje się na stałe w jego harmonogram.
Rafał odpowiedzialnie stara się dzielić swój czas między szkołę, pracę i znajomych. Taki układ chłopakowi bardzo odpowiada. Poza tym dzięki pracy w myjni samochodowej po wykonaniu swoich obowiązków może zadbać o swoje cztery kółka. Nadchodzi niedziela, czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. To piękny, słoneczny dzień. Rafał niedawno skończył trzecią klasę technikum i aktualnie ma wakacje. W ich trakcie bardzo często ze znajomymi chodzi na kąpielisko Fala w Parku Chorzowskim. Jest to jedno z najbardziej kultowych miejsc, może i na całym Śląsku. W ciepłe i słoneczne dni odwiedzają je prawdziwe tłumy ludzi. Tego dnia Rafał też ma w planach spędzić popołudnie na kąpielisku. Rano, pomimo tego, że jest niedziela, jedzie do pracy w myjni. Pani Jola z mężem również zamierzają wykorzystać ten piękny dzień rekreacyjnie i wpadają na pomysł, aby pojechać do Ustronia. To miejscowość uzdrowiskowa oddalona od Katowic o kilkadziesiąt kilometrów. Dlatego też wsiadają w samochód i po drodze zajeżdżają jeszcze do myjni, aby zaproponować wspólny wyjazd także Rafałowi. Syn jednak odmawia, bo ma już plany na popołudnie. Razem z Grzegorzem, kolegą, który mieszka niedaleko, umówiony jest na basen. Rodzice oczywiście rozumieją i szanują plany syna, dlatego odjeżdżają sami. Rafał po zakończeniu pracy wraca do domu. Na basen zwykle bierze tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Nie chce niczego zgubić, dlatego teraz też pakuje ręcznik, kilka złotych na wejściówkę i zabierając swój czarny plecak wychodzi z domu. Rodzice Rafała wracają do domu około godziny dwudziestej. Dom jest pusty, nikogo w nim nie ma, ale nie dziwi ich to. Wiedzieli, że Rafał miał plany na popołudnie. Poza tym są wakacje, a on jest pełnoletni, więc rodzice nie kontrolują go na każdym kroku. Jednak gdy zbliża się godzina dwudziesta druga, trochę zaczynają się niepokoić, bo w zasadzie Rafał nie uprzedził ich o żadnej imprezie, a zwykle to robił, więc dla spokoju ducha dzwonią do niego, aby upewnić się, że wszystko jest okej. Niestety okazuje się, że jego telefon jest wyłączony. Być może padła mu bateria i chociaż rodzice Rafała starają się nie panikować, to ziarno niepewności zostało zasiane. Jola i Waldemar kładą się spać, ale żadne z nich tej nocy nie śpi. Coś nie pozwala im zaznać spokoju i jakby przeczuwali, że cała ta sytuacja nie jest jednak normalna. Rafał nie pojawia się ani w nocy, ani nad ranem, dlatego rodzice postanawiają udać się na policję i zgłosić jego zaginięcie.
Niestety, policja początkowo nie chce przyjąć zgłoszenia. Są wakacje, chłopak jest pełnoletni, więc mógł gdzieś zabalować. Wyśpi się, wytrzeźwieje i na pewno wróci do domu, uspokajają policjanci. Pani Jola jednak nie daje za wygraną. Jest przekonana, że gdyby Rafał poszedł gdzieś na imprezę, to poinformowałby ich o tym, bo zawsze to robił. Ten brak kontaktu z jego strony, wyłączony telefon, to wszystko wygląda naprawdę dziwnie, więc rodzice nalegają, aby funkcjonariusze przyjęli zgłoszenie. I tak też się staje. Rodzice po wyjściu z komisariatu działają dalej. Obdzwaniają wszystkich znajomych Rafała, tych bliższych i tych dalszych, jednak nikt nic nie wie na jego temat, bo Rafał z nikim się nie kontaktował. Kolega, z którym Rafał był umówiony w niedzielę na basen, powiedział, że Rafał do niego nie dotarł. Początkowo nawet pomyślał, że spotkają się już na miejscu, jednak tam go nie było, a sam Rafał po prostu się nie odezwał. Rodzice skontaktowali się również z dziewczyną Rafała, jednak ona nie miała żadnej wiedzy na temat chłopaka, bo całą niedzielę nie miała z nim kontaktu. Po obdzwonieniu znajomych rodzice postanawiają podpytać sąsiadów, może ktoś z nich widział lub rozmawiał z Rafałem wczoraj. I tu wpadają na pierwszy trop. Jeden z sąsiadów widział Rafała w niedzielę około godziny trzynastej trzydzieści. Zna go od dziecka i jest pewny, że widział właśnie jego, zwłaszcza że akurat wychodził z domu. Pamiętał nawet, w co był ubrany, a był to szary t-shirt, krótkie spodenki w kratkę i adidasy. Miał ze sobą czarny plecak i ręcznik, czyli wygląda na to, że prawdopodobnie kierował się właśnie na kąpielisko. Rodzice sprawdzili też rzeczy chłopaka i w jego pokoju znaleźli portfel i dokumenty. Jednak, tak jak wcześniej wspominałam, Rafał zawsze na kąpielisko zabierał najpotrzebniejsze rzeczy, nie chciał ryzykować, że coś zgubi. Po tym wszystkim rodzicom udało się ustalić zaledwie kilka faktów. Rafał zgodnie z planami, o których im mówił, wyszedł z domu przed czternastą i udał się w kierunku domu kolegi, a zarazem kąpieliska, ponieważ miejsca te były zlokalizowane na jednej trasie. Z opowieści kolegi wiadomo, że Rafał do niego nie dotarł, a więc trasa ta zawęża się do około czterystu metrów, bo taka właśnie odległość dzieliła mieszkania chłopaków. Wiadomo więc, że Rafał zaginął gdzieś na ulicy Dębowej w Katowicach, co jest dość dziwne, ponieważ jest to ruchliwa ulica. Codziennie przemieszcza się nią sporo ludzi, zarówno samochodami, jak i pieszo.
Mimo wszystko może doszło do jakiegoś wypadku. Syn jest nieprzytomny, nie ma przy sobie dokumentów i nie wiadomo, kim jest, dlatego nikt się nie kontaktuje z rodziną. Rodzice obdzwaniają wszystkie szpitale, ale tam także nie znajdują żadnego punktu zaczepienia. Pan Waldemar zabiera więc zdjęcie syna i postanawia objechać miasto w poszukiwaniu jakiegokolwiek tropu. Zamówione zostają plakaty ze zdjęciem Rafała, które informują o jego zaginięciu. Rodzina rozwiesza je na terenie Katowic i Chorzowa. W lokalnej, a także ogólnokrajowej prasie również wielokrotnie pojawia się informacja o zaginięciu chłopaka. Pieniądze, czas i ogrom pracy bliscy wkładają, aby odnaleźć jakikolwiek, nawet najmniejszy trop. Dla nich liczy się tylko to, aby Rafał się znalazł. Nagłośnienie sprawy daje efekty. Zaczynają zgłaszać się ludzie, którzy rozpoznają chłopaka na zdjęciu. Zgłoszenia te jednak napływają z przeróżnych stron i chociaż każde jest skrupulatnie sprawdzone, to nie wnosi ono nic istotnego do sprawy. Policja, która początkowo zbagatelizowała sprawę, zaczyna przykładać się do poszukiwań. Przesłuchują znajomych, a także sprawdzają pojawiające się tropy. Jednak to wszystko prowadzi donikąd. W sprawie nie dochodzi do żadnego przełomu. Brakuje też punktu zaczepienia. To wszystko wygląda tak, jakby Rafał po prostu rozpłynął się w powietrzu. Pierwszym tropem policji jest zaplanowana ucieczka. Jednak po zebraniu informacji od rodziny i znajomych, ten trop zostaje odrzucony. Nic nie wskazuje na to, aby Rafał celowo opuścił dom. Nie był z nikim skonfliktowany, dogadywał się z rodzicami i znajomymi, był szczęśliwie zakochany. Nic nie wskazuje na to, aby z jakiegokolwiek powodu miałby chcieć zmienić swoje życie. Rodzina decyduje się także na zatrudnienie znanego detektywa. Być może on, mając nieco inne metody, wytropi jakiś ślad, którego inni nie widzą. Niestety po dwóch tygodniach detektyw dochodzi do wniosku, że chłopak jest niczym szyba, nie ma czego się złapać. Za porządny chłopak, za porządna rodzina, za porządne towarzystwo. W takiej sytuacji, gdy brak jest śladów i innych tropów, rodzina decyduje się na skorzystanie z pomocy jasnowidza. I jak opowiada pani Jola, udali się chyba do wszystkich, którzy w tamtym czasie świadczyli takie usługi. Niestety, żaden z nich nie wniósł do sprawy nic istotnego. Ich wizje często wzajemnie się wykluczały. Jedni twierdzili, że Rafał nie żyje, inni, że żyje, ale nie umieli wskazać miejsca, w którym mógłby się znajdować.
Jedno takie spotkanie szczególnie zaskoczyło państwa Dąbkowskich. Było ono z pewną słynną jasnowidzką z Warszawy. Gdy tylko rodzice Rafała zjawili się u niej, od razu wiedziała, z czym przychodzą. Jednak informacja o zaginięciu Rafała pojawiała się także w ogólnopolskiej prasie, co może niejako tłumaczyć jej spostrzegawczość. Jednak gdy patrzyła na fotografię zaginionego, nie potrafiła określić, co mogło się stać z chłopakiem. Jedyne, co powiedziała, to, cytuję, piorun uderzył w jego życiową orbitę i jej bieg całkowicie się zmienił. Ale Rafał żyje i wróci do końca dwa tysiące szóstego roku. Na koniec dodała, aby rodzice nie sprzedawali mieszkania, bo będzie stanowiło ono swoisty łącznik między nimi a synem, cokolwiek miało to znaczyć. Rodzice Rafała przemierzyli setki kilometrów, weryfikowali każdy trop, który sugerował, że Rafał gdzieś się pojawił. Sprawdzano nawet poszlaki dotyczące handlu żywym towarem, męskie domy publiczne oraz przytułki dla bezdomnych. Nigdzie nie znaleziono powiązań z chłopakiem. Pewnego razu rodzina Rafała dostała sygnał, że chłopak widziany był w tureckiej restauracji na terenie Niemiec. Sugerowano nawet, że jest przetrzymywany wbrew swojej woli. Trop ten został sprawdzony, ale jak się okazało, nie był prawdziwy. Półtora miesiąca po zaginięciu Rafała do rodziny trafia kolejna informacja o tym, że ktoś widział chłopaka nad morzem, a konkretniej w Ustce, w dyskotece o nazwie Kazamaty. Rafał czasami wyjeżdżał nad morze, co prawda zwykle do innej miejscowości o nazwie Rowy, ale Ustka leży niedaleko, więc w rodzicach na nowo rozpala się nadzieja. Pan Waldemar bez zastanowienia jedzie nad morze, aby dowiedzieć się, czy widziany chłopak to rzeczywiście jego syn. Udaje się prosto do dyskoteki, w której rzekomo widziany był Rafał, licząc na to, że może ktoś z obsługi rozpozna chłopaka na zdjęciu. Gdy wchodzi do dyskoteki, od razu pokazuje zdjęcie Rafała kelnerce i pyta, czy rozpoznaje go na zdjęciu. I ku zaskoczeniu pana Waldka dziewczyna odpowiada, że tak, nawet więcej, zna adres, pod którym może znaleźć chłopaka, więc zapisuje go panu Waldkowi na kartce. Iskierka nadziei, która tliła się całą drogę, teraz zaczyna palić się coraz mocniej. Pan Waldek z podekscytowaniem jedzie pod wskazany adres. Gdy dociera na miejsce, drzwi otwiera mu kobieta i w progu wita go słowami: Czekałam, kiedy nas pan odnajdzie i odwiedzi. Początkowo pan Waldek nie do końca rozumie, o co chodzi, ale kobieta powoli zaczyna wszystko wyjaśniać. Przeglądając gazetę, trafiła na ogłoszenie o zaginięciu Rafała.
A to, co bardzo rzuciło jej się w oczy, to podobieństwo, jakie występuje między jej synem a zaginionym Rafałem. Wiedziała też, że prędzej czy później rodzice zaginionego Rafała dostaną informację, że ich syn widziany był nad morzem i pewnego dnia zapukają do ich drzwi. Gdy pan Waldek zobaczył chłopaka, zrozumiał, o czym mówiła ta kobieta. Ci dwaj nastolatkowie faktycznie byli do siebie bardzo podobni. Nie dziwi więc, że ktoś ich pomylił. Niestety, płomień nadziei brutalnie został zgaszony, a na jego miejsce wskoczyło ogromne rozczarowanie i ból. Rodzice Rafała rozważali również, czy syn nie został porwany dla okupu. Jednak mimo upływu czasu nikt nie kontaktował się z rodziną. Ta wersja na nowo zaczęła być rozważana, gdy minęły dwa lata od zaginięcia Rafała, a wszystko za sprawą Krzysztofa Olewnika, który także w tajemniczych okolicznościach zaginął. I chociaż mężczyźni pochodzili z różnych miejsc, to zauważano między nimi pewne podobieństwa. Rodzice Krzysztofa nawet odwiedzili panią Jolę i Waldemara. Jednak gdy w późniejszym czasie sprawa Krzysztofa doczekała się rozwiązania, a sprawcy zostali ujęci i skazani, hipoteza o tym, że sprawy są powiązane, automatycznie została odrzucona. Jest jeszcze jedna rzecz, która pani Joli nie daje spokoju. Dwa dni po zaginięciu Rafała na ich telefon domowy zadzwonił jego kolega i nagrał wiadomość na sekretarce. W tamtym czasie w domu panowało zamieszanie, wszyscy byli poddenerwowani i nikt nawet nie wziął pod uwagę tej wiadomości. Brzmiała ona następująco. Rafał, czemu się nie odzywasz? Mamy za parę dni jechać nad morze. Gdy pani Jola zaczęła analizować tę wiadomość, coś jej w niej nie pasowało. Po pierwsze, przed zaginięciem Rafał nic nie wspominał o tym, że planuje wyjeżdżać nad morze w tym roku, a zwykle uprzedzał rodzinę o takich planach. Po drugie, mężczyzna, który dzwonił, nie cieszył się zbyt dobrą opinią. Policja zobowiązała się, że sprawdzi ten trop, jednak po pewnym czasie okazało się, że nie ma to związku ze sprawą. Czy kolega Rafała, który wówczas dzwonił, po prostu martwił się o niego? A może jego telefon miał zupełnie inne intencje? Na ten moment nie wiadomo. Najbardziej prawdopodobny scenariusz, który jest brany pod uwagę, zakłada, że Rafał idąc na pływalnię spotkał kogoś, kogo znał i wsiadł z kimś do samochodu. Co dalej się z nim stało, pozostaje wielką niewiadomą, którą od dwudziestu pięciu lat próbuje rozwiązać jego rodzina.
Niestety rozwiązania sprawy nie doczekał się tata Rafała. Pan Waldek przegrał nierówną walkę z ciężką chorobą i zmarł dwa lata temu. Bliscy jednak dalej wierzą, że pewnego dnia poznają prawdę i bez względu na to, jaka ona będzie, dowiedzą się, co tamtego dnia stało się z Rafałem. Pani Jola w rozmowie z dziennikarzem Onetu mówi, że ma żal do policjantów, bo na początku zbagatelizowali zgłoszenie i o ile później naprawdę zaangażowali się w sprawę, to tego zaangażowania zabrakło na początku. Być może gdyby szybciej zaczęto szukać Rafała i na przykład wykorzystano psy tropiące, udałoby się natrafić na jakikolwiek ślad. Rodzina Rafała z wielką determinacją i za pomocą wszystkich dostępnych środków stara się dojść do prawdy, a obecnie została im już chyba ostatnia możliwość, jaką jest Archiwum X. Kiedyś prowadzenie śledztwa wyglądało inaczej. Nie było tylu metod i możliwości, jakie dostępne są obecnie. Funkcjonariusze Archiwum X nieraz już pokazali, że potrafią rozwikłać sprawy, które od dawna odłożone były na półkę z napisem nierozwiązane. Być może policjanci dostrzegą coś, co na pierwszy rzut oka wydaje się nieistotne, a mimo wszystko jest kluczem do prawdy. Dziękuję Ci za wysłuchanie tej historii. Jeśli odcinek Ci się podobał, zostaw mi łapkę w górę albo komentarz. Dla Ciebie jest to chwila, a dla mnie to naprawdę duży motor napędowy do pracy. A jeśli lubisz historię z serii True Crime, zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do usłyszenia już niebawem.